Blanko, zacznę oczywiście od Twojej kreacji. Jest przepiękna. Ty lubisz siebie w takim wydaniu bardzo eleganckim, wieczorowym.
Powiem ci, że lubię się w tej sukience, ponieważ Maciej Zień, na którego pokazie dzisiaj jesteśmy, tą sukienką sprawił mi wielką radość, bo ukrył wszystkie moje mankamenty budowy mojego ciała i dał mi to, czego na przykład mieć nigdy nie będę, czyli długie nogi, bo ja mam bardzo krótkie, i biodra, których nie mam w ogóle, bo mam biodra jak facet. Więc dla mnie ta sukienka to jest moja idealna budowa ciała. I dzisiaj jak stanęłam przed lustrem w domu, powiedziałam do swojej menadżerki: Boże, jaka jestem ładna. Jakby wszystko się zgadza. Gdybym tak wyglądała naprawdę jak w tej sukience, to by było naprawdę super.
Ja nie sądziłam, że to są Twoje kompleksy. Nigdy w życiu bym tak nie powiedziała.
Ale to nie są kompleksy, to jest jakby, ja jestem bardzo pragmatyczna. Wiem, że mam krótkie nogi, widzę to, mam, wiesz, takie nogi i taki tułów, no to mam krótkie nogi. Jestem niska i nie mam bioder, jakby to są fakty, ja z nimi po prostu nie dyskutuję, to nie jest mój kompleks, ja to musiałam zaakceptować, bo nic z tym nie zrobię, nie ma operacji. A czy niby jest ta wydłużenia nóg, ale to jest chore, nie? A bioder, no mogłabym sobie wszczepić implanty, ale to jest obrzydliwe.
Tutaj główną uwagę zwraca Twój piękny, płaski brzuch. Co zrobić, żeby taki mieć?
O, wiesz co, no ja od dziecka trenowałam sport, więc u mnie nawet jak nie trenuję, a aktualnie nie trenuję nic niestety, ze względu na chory kręgosłup, to jest po prostu pamięć mięśni. Także to, co mogę doradzić, to rodzicom doradzę, zwłaszcza dziewczynek. Popychajcie je do sportu od najmniejszych lat, bo wtedy dzięki temu one będą po prostu potem miały łatwiej.
To jest bardzo dobra rada, dla rodziców zwłaszcza. Na Twoim Instagramie można co jakiś czas zobaczyć Twoją sylwetkę, a ostatnio widziałam co innego, bo ogłoszenie z autem. I teraz mam pytanie, czy będąc osobą popularną, takie rzeczy idą łatwiej?
No mam nadzieję, przyznam szczerze, że te rzeczy będą szły łatwiej. Nie wiem, to jest mój pierwszy raz, kiedy sprzedaję samochód. Robiąc to, że tak powiem, na Instagramie, więc...
A jaki jest Twój wymarzony samochód?
O nie, ja w ogóle nie mam takich marzeń. Ja jeżdżę w tym momencie BMW serii 4 w kupecie, bo mi się podobało, ale to jakby jest to po prostu wygodny samochód do przemieszczania się, bo ma napęd na 4 koła i bardzo sprawny układ kierowniczy i tak naprawdę jest ekonomiczny, a ja jestem bardzo oszczędna.
Właśnie a propos pieniędzy, mam jeszcze taki temat, o którym głośno, szczególnie właśnie u nas na Plotku. Ostatnio pisaliśmy o wynagrodzeniu za walkę freak fightową, Fame MMA. 1,5 miliona, ponad 1,5 miliona za 3 walki. Dużo? Mało?
Jak się walczy, jeśli się walczy, jeśli się człowiek bije, czyli idzie tam po to, po co poszedł i robi to, po co poszedł i robi to, po co został zatrudniony kontraktem i zostało mu zapłacone, to to nie jest dużo.
A co sądzisz o ostatniej walce Sebastiana Fabijańskiego? To był main event.
Już to powiedziałam dzisiaj wielokrotnie. Uważam, że ja czuję się oszukana. Bo to jest moje guilty pleasure, gale freak fightowe, nie ukrywam tego, oglądam. Czuję się oszukana, zażenowana, zawstydzona i nic tutaj dobrego nie jestem w stanie na ten temat powiedzieć. To był po prostu żen.
Czyli można było ten koniec we Freak Fightach jakoś inaczej pokazać.
Wiesz co, można było się zastanowić, czy ma jakikolwiek sens branie się za coś, czego w ogóle nie chcesz robić. No to jest, dla mnie to jest kluczowe i w tej sytuacji to jest po prostu absurdalne.
A co by musiało się stać, żebyś to ty przyjęła taką propozycję?
Musiałabym nagle ozdrowieć, wiesz, bo ja trenowałam sztuki walki. Powiedzenie, że ja się lubię bić, to jest trochę za dużo, ale ja się lubiłam bić, jak byłam młodsza i trenowałam, więc to byłoby dla mnie pyszne wydarzenie. Natomiast ja jestem o 7 miesięcy po operacji kręgosłupa i mam kompresyjnie złamane kolano, które do końca życia już jest uszkodzone. Także nie zobaczycie mnie, ale nie dlatego, że nie chcę, bo już miałam propozycję, tylko dlatego, że ja za żadne pieniądze nie zaryzykuję swojego zdrowia.
A te propozycje, które miałaś, to też były takie wysokie kwoty, typu 500 000?
Nie, to były wyższe kwoty.
Wyższe nawet.
No tak, wiesz, no to w moim wykonaniu byłoby to o tyle ciekawe, że pamiętaj, że ja rozumiem, na czym polegają media. Ja wychowana jestem ortodoksyjnie przez KSW. Ja wiem, co to jest trash talk. Przypominam ci, że prowadziłam również program, tylko jeden, gdzie my uczyliśmy zawodników MMA, jak to jest wejść do tego wielkiego świata MMA, więc ja to wszystko wiem. Także ja zdaję sobie sprawę z tego, jakby trzeba było to zrobić, żeby to było dobre, a włodarze federacji zdają sobie sprawę z tego, że ja to wiem, no ale niestety, no mówię, no to jest raczej przegrana sprawa.
Szkoda, bo ja bym bardzo chciała zobaczyć nie tylko walkę z twoim udziałem, ale także konferencję, bo myślę, żebyś dała tak zwane dymy na tych konferencjach.
No właśnie nie bardzo, wiesz, ponieważ ja jestem w gruncie rzeczy bardzo kulturalną osobą i mnie jest w ogóle bardzo ciężko do czegokolwiek sprowokować. Ale za to jestem sarkastyczna, a w tym sarkazmie potrafię być podła, więc myślę, że tutaj byłyby takie dobre szpileczki. Nie no, ja bym się na pewno świetnie bawiła.
Pewnie. I mam jeszcze na koniec pytanie dotyczące dzisiejszego dnia, bo dzisiaj wieczorem nie tylko był pokaz, ale też poranek był wyjątkowo polityczny. Tutaj przejdę do takiej wizji Polski, jaką ty masz w głowie, bo wszyscy spodziewamy się czegoś dobrego.
Jaką ja mam wizję, ale może być też taka utopijna?
Może być po prostu, że była twoja.
To ja bym bardzo chciała, żebyśmy byli jak Szwajcaria. Nie wiem, czy wiesz, ale Szwajcaria jest genialnym przykładem demokracji. Oni tam mają na wszystko referendum. Na wszystko. I jeżeli kogoś to interesuje, to ja teraz o tym nie będę mówić, odsyłam do tego, jak jest prowadzona polityka Szwajcarii. To jest tak utopijnie wspaniałe dzieło, ta ich demokracja, że ja bym życzyła nam wszystkim, żeby u nas tak było.
A jakie miałabyś oczekiwania wobec rządów Donalda Tuska? To też jest ciekawy temat.
Ja jestem nauczona od dawna, że oczekiwania budzą rozczarowania, więc ja bardzo chętnie będę się przyglądać temu, co robi pan Donald Tusk i nie ukrywam, że będę mu bardzo kibicować. Zarówno jemu, jak i całemu jego rządowi.
Bo też dzisiaj został nazwany w Sejmie niemieckim agentem.
Słuchaj, no ja byłam nazywana na milion sposobów, każda osoba publiczna w tym kraju też była nazwana na milion sposobów. A co to znaczy, że jest niemieckim agentem?
Został tak po prostu przezwany bez jakiegoś większego argumentu.
Rozumiem, że przez partię, która już w tym momencie ma mniejszość w Sejmie.
Przez pana Kaczyńskiego.
Och, no słuchaj, to tutaj może mógłby być to temat rzeka, a że ja się na polityczne nie wypowiadam, to tu postawię kropkę.